Miasto wspiera akcję szczepień przeciw COVID-19. W Kielcach powstaną 3 miejskie punkty powszechnych szczepień.
Chodzi docelowo, aby jak najszybciej, najwięcej obywateli naszego kraju zostało zaszczepionych, w naszym przypadku mieszkańców Kielc.
Na mocy porozumienia zawartego z Narodowym Funduszem Zdrowia i Wojewodą Świętokrzyskim 2 nowe punkty zostaną uruchomione w klubach seniora administrowanych przez Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie przy ulicy Jana Nowaka Jeziorańskiego i Alei Legionów. W obydwu punktach będą 3 stanowiska szczepień.
I będzie zorganizowane to w ten sposób, że przychodnia będzie umawiać, wyznaczać terminy szczepień, a osoby, które mają wyznaczony termin, będą przybywać do tego punktu lub do drugiego i wówczas będą przechodziły taką procedurę jak wszyscy, wypełniając ankietę odpowiednią, później będą szczepieni.
Miasto podpisze porozumienia z podmiotami medycznymi, które zapewnią obsługę i realizację szczepień przeciw COVID-19.
Po naszej stronie bardziej leży ta strona logistyczna, czyli miejsce, punkt, przygotowanie sanitariatów, czyli w tym przypadku jest bardzo istotny też dostęp do wody i to miasto, pracownicy też naszego MOPR-u wykonali i dopilnują w szczegółach.
Każdy z punktów został już odpowiednio oznaczony i wyposażony w niezbędny sprzęt. Przygotowano miejsca do rejestracji i oczekiwania pacjentów, stanowiska szczepień, pokoje dla pielęgniarek oraz miejsca do odpoczynku po szczepieniu.
Będzie tutaj doktor przyjmował.
Miejskie punkty szczepień czynne będą od godziny 7 do 20, na razie w dni powszednie, ale w razie potrzeby szczepienia będą mogły odbywać się również w weekendy. W akcję szczepień zaangażowani będą również pracownicy MOPR-u.
Poprosiliśmy pracowników również z innych klubów i będą tutaj na zmiany służyć pomocą osobom szczepiącym się.
Miasto we współpracy z Wojewódzkim Szpitalem Zespolonym w Kielcach zorganizuje jeszcze mobilny punkt szczepień, który planowany jest w pobliżu szpitala tymczasowego na terenie Targów Kielce. Uruchomienie miejskich punktów szczepień uzależnione jest od terminu dostawy szczepionek do przychodni.